Witajcie serdecznie na kanale poświęconym oficjalnemu nauczaniu Kościoła katolickiego. Dzisiaj chcę Wam przeczytać jeden z najpiękniejszych rozdziałów nauczania Kościoła, jednej z najpiękniejszych encyklik, encykliki świętego Jana Pawła II poświęconej Eucharystii, Ecclesia de Eucharistia. Kościół żyje dzięki Eucharystii, pisze święty Jan Paweł II w pierwszym punkcie tej encykliki. Ta prawda wyraża nie tylko codzienne doświadczenie wiary, ale zawiera w sobie istotę tajemnicy Kościoła. A zatem ilekroć przyjmujemy Eucharystię, tylekroć znajdujemy się w centrum Kościoła. I pozwólcie, że dziś na tym naszym kanale, za którego subskrybowanie bardzo Tobie i Wam dziękuję, dajcie łapki w górę. Łapkę w górę wystarczy jedną, dać jeden kciuk w górę pod tym filmem. Chcę Wam przeczytać rozdział 6 encykliki poświęconej Eucharystii, zatytułowany W szkole Maryi, niewiasty Eucharystii. Numer 53 tejże encykliki. Jan Paweł II napisał: jeśli chcemy ponownie odkryć ścisłą więź, jaka istnieje między Kościołem i Eucharystią, w całym jej bogactwie nie możemy zapomnieć o Maryi, Matce i wzorze Kościoła. W liście apostolskim Rosarium Virginis Mariae, uznając Najświętszą Dziewicę za mistrzynię w kontemplowaniu oblicza Chrystusa, włączyłem do tajemnic światła również ustanowienie Eucharystii. Maria bowiem może nas prowadzić ku temu najświętszemu sakramentowi, ponieważ jest z nim głęboko związana. Rzeczywiście pamiętamy, że to właśnie święty Jan Paweł II dodał do tych trzech części, trzech do tej pory istniejących tajemnic Różańca Świętego, czyli radosnej, bolesnej i chwalebnej, również tajemnicę światła i piąta z nich to ustanowienie Eucharystii. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że Ewangelia milczy na ten temat, na temat Maryi i jej związku z Eucharystią. Ale czy tak jest naprawdę? W opisie ustanowienia Eucharystii w wieczór Wielkiego Czwartku nie mówi się o Maryi. Wiadomo jednak, że była ona obecna wśród apostołów, którzy trwali jednomyślnie na modlitwie w pierwszej wspólnocie zgromadzonej po wniebowstąpieniu w oczekiwaniu Pięćdziesiątnicy. Tej obecności nie mogło oczywiście brakować podczas sprawowania Eucharystii wśród wiernych pierwszego pokolenia chrześcijan z gorliwością trwających w łamaniu chleba.
A zatem Maryja jest od samego początku z Kościołem, ponieważ to wedle woli samego Chrystusa jest wybrana przez Boga Ojca jako matka Syna Bożego, a Chrystus ją nam daje pod krzyżem, ale również jest z nami obecna, kiedy otrzymujemy dary Ducha Świętego. Święty Jan Paweł II zapisał, jednak poza jej uczestnictwem w uczcie eucharystycznej, związek Maryi z Eucharystią można pośrednio określić, wychodząc od jej wewnętrznej postawy. Maryja jest niewiastą Eucharystii, pisze Jan Paweł II. Zobaczcie, jakie mocne słowa Maryi. W całym swoim życiu Kościół, patrząc na Maryję jako na swój wzór, jest wezwany do jej naśladowania także w odniesieniu do najświętszej tajemnicy. O czym tutaj pisze papież Polak? Ano o tym, że doskonałego uczestnictwa w Eucharystii, życia eucharystycznego możemy uczyć się od Maryi, która rozpamiętywała wszystkie słowa, Słowo Boże w sercu. Symeon mówi do Maryi, twoją duszę miecz przeniknie. Czasami nam się wydaje, że Symeon w ten sposób zwraca uwagę na jakąś część życia Maryi, która będzie związana z cierpieniem, że mówił o cierpieniu Maryi. Nie, nie do końca, ponieważ miecz w języku biblijnym oznacza Słowo, Słowo Boże. O tym mówi przecież i święty Paweł, kiedy porównuje miecz do Słowa Bożego, Słowo Boże do miecza. A zatem, kiedy Symeon mówi do Maryi, twoją duszę miecz przeniknie, to mówi, twoją duszę przeniknie Słowo Boże i nauczanie Chrystusa. A zobaczcie, że msza święta składa się z dwóch części. Najpierw słuchamy Słowa Bożego, czyli liturgia Słowa, i później po przyjęciu Słowa ono staje się ciałem, idziemy drogą Maryi w czasie mszy świętej i następuje liturgia eucharystyczna. Numer 54 tejże encykliki. Mysterium Fidei, czyli tajemnica wiary. Jeśli Eucharystia jest tajemnicą wiary, która przewyższa nasz intelekt, a przez to zmusza nas do jak najpełniejszej uległości Słowu Bożemu, nikt, tak jak Maryja, nie może być wsparciem i przewodnikiem w takiej postawie. Nasze powtarzanie dzieła Chrystusa z ostatniej wieczerzy, które jest wypełnianiem Jego nakazu, to czyńcie na moją pamiątkę, staje się jednocześnie przyjęciem zaproszenia Maryi do okazywania Mu posłuszeństwa bez wahania. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, mówi Maryja w Kanie Galilejskiej. Tak jak Bóg Ojciec wskazuje na swojego Syna na górze Tabor, mówiąc jego słuchajcie. Tak również zobaczcie, że Maryja wskazuje na Syna Bożego. Zróbcie wszystko, cokolwiek mój Syn wam powie. Z matczyną troską poświadczoną podczas wesela w Kanie, Maryja wydaje się nam mówić: nie wahajcie się, zaufajcie słowu mojego Syna. On, który mógł przemienić wodę w wino, ma moc uczynić z chleba i wina swoje ciało i swoją krew, ofiarując wierzącym w tej tajemnicy żywą pamiątkę swej paschy, aby w ten sposób uczynić z siebie chleb życia. W Kanie Galilejskiej brudna woda staje się winem najwyższej jakości. I Maryja również w ten sposób uczy nas zaufania, zawierzenia Bogu. Kiedy idziemy na mszę świętą, przyjmujemy Chrystusa Eucharystycznego, oczywiście bez grzechu śmiertelnego, bez grzechu ciężkiego, ale jednak jako ludzie, których natura jest wciąż skłonna do grzechu. Święty Paweł mówi, że chociaż wiem, co jest dobre, to wybieram zło. Maryja mówi tak, idziesz do kościoła z tymi słabościami, z tą brudną wodą, ale właśnie dlatego, że idziesz z tą brudną wodą na Eucharystię, to w czasie Eucharystii te twoje słabości staną się Bożą mocą, moc w słabości się doskonali. Kiedy przyjmujemy Eucharystię, o tym mówi również katechizm, to przyjmowanie Komunii Świętej nie tylko ułatwia nam walkę z grzechem, ale także broni nas, czy może inaczej, jest nam łatwiej po prostu nie grzeszyć. Numer 55 encykliki. W pewnym sensie Maryja wyraziła swoją wiarę eucharystyczną jeszcze zanim Eucharystia została ustanowiona przez sam fakt ofiarowania swojego dziewiczego łona, aby mogło się dokonać wcielenie Słowa Bożego. Eucharystia, odsyłając do męki zmartwychwstania, wyraża jednocześnie ciągłość z tajemnicą wcielenia. W zwiastowaniu Maryja poczęła Syna Bożego również w fizycznej prawdzie ciała i krwi, antycypując w sobie to, co w jakiejś mierze realizuje się w sakramencie w każdym wierzącym, który przyjmuje pod postacią chleba i wina ciało i krew pańską. Zobaczcie, jaki to jest tekst niemalże mistyczny, a należący do oficjalnego nauczania Kościoła katolickiego. Dlatego kiedy czytamy oficjalne nauczanie Kościoła katolickiego, wypowiedzi papieży, soborowe wypowiedzi, encykliki, to naprawdę są to teksty bardzo często mistyczne. Święty Jan Paweł II mówi, i to jest działanie Ducha Świętego w nim, jest świętym zresztą, Kościół to przyznał, tak, ten człowiek był wyjątkowy, czyli był święty, nie tylko po ludzku wyjątkowy. Święty Jan Paweł II mówi, że tak jak Maryja przyjęła do swojego serca Jezusa, kiedy przyjęła Słowo, kiedy powiedziała fiat, niech mi się stanie według słowa Twego, tak również antycypując, czyli uprzedzając Eucharystię, wskazuje, że kiedy my przyjmujemy Jezusa w czasie mszy świętej, to idziemy drogą Maryi. Z Maryją do Jezusa, ale również przez Maryję do Jezusa. <clears throat> W pewnym sensie właśnie Maryja wyraziła tą swoją wiarę eucharystyczną, kiedy powiedziała fiat. I dalej Jan Paweł II mówi: istnieje ponadto głęboka analogia pomiędzy fiat wypowiedzianym przez Maryję na słowa Archanioła i amen, które wypowiada każdy wierny, kiedy otrzymuje ciało pańskie. Maryja była wezwana do wiary, że ten, którego poczęła za sprawą Ducha Świętego, był Synem Bożym. W ciągłości z wiarą dziewicy tajemnica eucharystyczna wymaga od nas wiary na wzór wiary dziewicy, że ten sam Jezus, Syn Boży i Syn Maryi, uobecnia się w całym swoim bosko-ludzkim jestestwie pod postaciami chleba i wina. O czym tu mówi papież Polak? Ano mówi o tym, że kiedy przyjmujemy Komunię Świętą i mówimy Amen, to tak jakbyśmy mówili fiat za Maryją. I to już jest bardzo poważna sprawa. Czasami nam się wydaje, pytamy może samych siebie, a może i też innych, dlaczego przyjmuję Eucharystię, a nie ma zmiany życia, zmiany jakości mojego życia duchowego, emocjonalnego, moralnego. Być może właśnie dlatego, że kiedy przyjmujemy Jezusa w Eucharystii, mówiąc Amen w sercu, nie mówimy z jakichś powodów, być może nie wiedzieliśmy o tym, żeby tak powiedzieć, fiat, niech mi się stanie według słowa Twego. Kiedy przyjmujemy Eucharystię, to kiedy mówimy księdzu Amen, to odchodząc, powiedzmy już w myślach fiat, na wzór Maryi, tak uczy nas Jan Paweł II, niech mi się stanie według słowa Twego. Przecież Maryja nic więcej nie zrobiła, tylko powiedziała to słowo fiat. Maryja nie uczyniła jakiegoś heroicznego aktu, jakiegoś heroicznego czynu, że słowo stało się ciałem w jej sercu, pod jej sercem. Tylko wyraziła zgodę. A zatem uwierzmy w to, że kiedy wypowiadamy fiat, przyjmując Eucharystię, to naprawdę Pan Bóg zadziała przez tę Eucharystię w nas. I to nie jest magiczne traktowanie Eucharystii, ale to jest właśnie zwrócenie się do Chrystusa z wiarą, która jest za wierzeniem, czyli pójściem za wiarą właśnie z tymi słowami: Jezu, ufam Tobie. Fiat, niech mi się stanie według słowa Twego. Błogosławiona jest, która uwierzyła. Maryja w tajemnicy wcielenia antycypowała także wiarę eucharystyczną Kościoła. Kiedy nawiedzając Elżbietę nosi w łonie słowo, które stało się ciałem, Maryja w pewnym sensie jest tabernakulum, pierwszym tabernakulum w historii, w którym Syn Boży, jeszcze niewidoczny dla ludzkich oczu, pozwala się adorować Elżbiecie, niejako promieniując swoim światłem poprzez oczy i głos Maryi. Czy zatem Maryja, kontemplująca oblicze Chrystusa dopiero co narodzonego i tuląca go w ramionach, nie jest dla nas niedoścignionym wzorem miłości i natchnienia podczas każdej naszej komunii eucharystycznej?
Mój spowiednik powiedział mi kiedyś tak: kiedy przyjmujesz komunię świętą, to zanieś tego Jezusa do innych w swoim sercu, które jest tabernakulum. Święty Jan Paweł II mówi, że właśnie taka była Maria, która stała się, jej serce stało się tabernakulum. Zaniosła, zobaczcie, jeszcze nienarodzonego Jezusa do świętej Elżbiety. I ta poczuła obecność Syna Bożego, ale wstąpił w świętą Elżbietę Duch Święty. A zatem, kiedy przyjmujemy Chrystusa Eucharystycznego, przyjmujemy całą Trójcę Świętą, Boga Ojca, ale także i Ducha Świętego. I wtedy mamy moc działać w Duchu Świętym, idąc do innych, naszą postawą i nie moralizowaniem, ale naszą postawą, która się wyraża w jakiś tajemniczy sposób na zewnątrz. Nie wiem, jak to określić. Jan Paweł II za chwilkę nam to wyjaśni. Ludzie widząc nas, kiedy jesteśmy przemienieni, jak uczniowie na górze Tabor, nie tyle otrzymają dowód racjonalny na to, że warto chodzić do kościoła i przyjmować komunię świętą, ale myślę, że będą zadawali pytanie, przepraszam, że tak powiem, co oni biorą, że tacy dobrzy są, jak mówił Norwid, kromka chleba. Ano bierzemy Eucharystię, tak naprawdę to Eucharystia nas bierze, ponieważ Jan Paweł II mówi tak, 56 numer encykliki Ecclesia de Eucharistia. Przez całe swoje życie u boku Chrystusa nie tylko na Kalwarii Maria realizowała wymiar ofiarny Eucharystii. Kiedy zaniosła dziecię Jezus do świątyni w Jerozolimie, aby je przedstawić Panu, usłyszała zapowiedź starego Symeona, że to dziecko będzie znakiem sprzeciwu i że miecz przeszyje także jej duszę. W ten sposób został przepowiedziany dramat ukrzyżowania Syna i w jakimś sensie zostało zapowiedziane Stabat Mater dziewicy u stóp krzyża, przygotowując się dzień po dniu do wydarzenia Kalwarii. Maria przeżywa jakby antycypowaną Eucharystię, można powiedzieć komunię duchową, pragnienia i ofiary, która będzie miała swoje wypełnienie w zjednoczeniu z Synem w męce, a potem w okresie popaschalnym wyrazi się w jej uczestnictwie w sprawowanej przez apostołów celebracji eucharystycznej, pamiątce męki. A zatem Maria pod krzyżem doświadcza tego wymiaru ofiarniczego Eucharystii. To znaczy, to jest też dla nas rzeczywistość, w którą wchodzimy, przyjmując Eucharystię, ponieważ stajemy się światłem pośród ciemności. Jak wyobrazić sobie uczucia Maryi, która słyszała z ust Piotra, Jana, Jakuba i innych apostołów słowa z ostatniej wieczerzy: to jest ciało moje, które za was będzie wydane.
To ciało wydane na ofiarę i ponownie uobecnione w znakach sakramentalnych było tym samym ciałem, które poczęło się w jej łonie. Przyjmowanie Eucharystii musiało oznaczać dla Maryi niejako powtórne przyjęcie w jej łonie serca, które biło rytmem jej serca, ponownym przeżywaniem tego, czego osobiście doświadczyła pod krzyżem. A kto idzie za Maryją? Jedyny z apostołów, który nie uciekł, kiedy Pan Jezus był aresztowany, aż pod krzyż. Idzie święty Jan. A co święty Jan robił podczas ostatniej wieczerzy? Umiłowany uczeń, jak sam siebie określa. To też jest ciekawe, że święty Jan sam siebie określa umiłowanym uczniem. Ktoś powie pycha. Nie, to jest pokora. Pokora oznacza również przyjęcie prawdy o mnie. Wszyscy jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga. Od momentu, kiedy Bóg tak naprawdę nas stworzył. Święty Jan w czasie ostatniej wieczerzy spoczywał na piersi Jezusa, wsłuchiwał się w Jego serce i z rytmem serca szedł rytmem drogi krzyżowej za Maryją, która była wierna swojemu synowi aż po krzyż. I ta wierność Chrystusowi to również dla nas wierność Kościołowi. To musi dla nas oznaczać również wierność Kościołowi, tak nie waham się powiedzieć, musi oznaczać. A ta wierność Kościołowi oznacza również to, że będziemy szli drogą krzyżową, czasami zupełnie osamotnieni, kiedy nie będzie nas rozumiał świat i nie znaczeniu ten odległy świat, ale nasi najbliżsi, być może nasza rodzina, sąsiedzi, ludzie, z którymi dzielimy przestrzenie zawodowe. Numer 57 encykliki Ecclesia de Eucharistia. To czyńcie na moją pamiątkę. W pamiątce Kalwarii jest obecne to wszystko, czego Chrystus dokonał przez swoją mękę i śmierć. A zatem nie brakuje również tego, co Chrystus uczynił dla Matki ku naszemu pożytkowi. To jej właśnie powierza umiłowanego ucznia, a w nim powierza każdego z nas. Oto Syn Twój. Podobnie mówi do każdego z nas, oto Matka Twoja. To Chrystus wybiera Maryję na matkę, nie na odwrót. I nauczanie Kościoła katolickiego, a szczególnie to, co powiedział Jan Paweł II 24 września 2000 roku na zakończenie Kongresu Mariologicznego w Watykanie, kiedy powiedział do Chrystusa przez Maryję, ale przez Maryję do Chrystusa, to mówi wprost, Maryja jest nam dana przez Chrystusa.
I jak wyobrazić sobie uczucia Maryi, która słyszała z ust Piotra, Jana, Jakuba, apostołów słowa ostatniej wieczerzy: to jest ciało moje. Powtarzam ten werset, ponieważ również i my słyszymy te słowa w czasie każdej Eucharystii. I Maria również z nami te słowa słyszy, tyle że my już je słyszymy w kontekście zmartwychwstania, bo wiemy, że ono się dokonało. Przeżywanie w Eucharystii pamiątki śmierci Chrystusa zakłada także nieustanne przyjmowanie tego daru. Oznacza to, że na wzór Jana przyjmiemy do siebie tę, która za każdym razem jest nam dawana za matkę. Oznacza jednocześnie podjęcie zadania upodobniania się do Chrystusa w szkole Maryi, Matki, i zgodę na to, aby nam towarzyszyła z Kościołem i jako Matka Kościoła. Sobór Watykański II ogłosił Maryję Matkę Kościoła. Dużą rolę tutaj odegrał podczas prac soborowych w nadaniu tego tytułu Maryi błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński, który, co jest ciekawe, nie wiem czy wiecie, wszystkim uczestnikom soboru rozdawał obrazki naszej częstochowskiej Madonny. Takie duże obrazki. Będzie może jeszcze okazja, żeby o tym porozmawiać. A zatem z Kościołem jako Matka Kościoła Maryja jest obecna w każdej z naszych celebracji eucharystycznych. Niesamowita sprawa. Tak, Maryja, skoro była obecna, skoro, może inaczej jeszcze powiemy, skoro sam Chrystus wybiera Maryję, a może jeszcze inaczej powiemy, skoro to plan Boga Ojca jest taki, żeby przez Maryję na świat przyszedł Jezus, skoro Maryja jest tą, która pierwsza słyszy dobrą nowinę, że Słowo staje się ciałem, która jest tą, dzięki której objawia się chwała Chrystusa. Pierwszy cud w Kanie Galilejskiej, publiczna działalność Chrystusa rozpoczęta właśnie tam. Skoro Maryja jest obecna w najważniejszych momentach Chrystusa jako jedyna ze świętym Janem i z innymi kobietami, to jest ciekawe, że pod krzyżem było więcej kobiet wiernych Chrystusowi niż mężczyzn, to Maryja jest rzeczywiście matką Kościoła, bo jest matką Chrystusa. Jeśli pojęcia Kościół i Eucharystia są ze sobą nierozerwalnie związane, to samo dotyczy Maryi Kościoła. Również dlatego już od czasów starożytnych w kościołach wschodu i zachodu jednomyślnie wspominano Maryję podczas celebracji eucharystycznej. Mamy fakt historyczny. Od samego początku Maryję wspominano podczas mszy świętej, już pierwsi chrześcijanie. W każdej mszy świętej wspominali Maryję. Numer 58 tejże encykliki, ostatni. W Eucharystii Kościół łączy się w pełni z Chrystusem i z Jego ofiarą, utożsamiając się z duchem Maryi.
Jest to prawda, którą można zgłębić, odczytując ponownie Magnificat w perspektywie eucharystycznej. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. To może być dla nas taka modlitwa po przyjęciu Komunii Świętej. Eucharystia jest bowiem podobnie jak hymn Maryi przede wszystkim uwielbieniem. Euche, po grecku uwielbiać, dziękować. I dziękczynieniem, kiedy Maryja wznosi okrzyk: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, nosi już w łonie Jezusa. Wielbi Ojca przez Jezusa, lecz wielbi Go także w Jezusie i z Jezusem. Jeżeli wielbimy Boga Ojca przez Jezusa, z Jezusem i w Jezusie, to również i my jesteśmy, powiem wprost, pochłonięci tajemnicą miłości, która ogarnia i rozświetla wszystko. To jest właśnie prawdziwa postawa eucharystyczna, czyli wielbić Ojca przez Jezusa, z Jezusem i w Jezusie, przyjmując postawę Maryi. Czyli zasłuchania i jednocześnie całkowitej zgody na to, co się z nami zadzieje, kiedy będziemy wierni Ewangelii Kościołowi. Jednocześnie Maryja wspomina wspaniałe dzieła, jakich Bóg dokonał w dziejach zbawienia zgodnie z obietnicą, jaką złożył ojcom, ogłaszając cud, który je wszystkie przewyższy, zbawczy wcielenie Syna. W Magnificat jest też obecny wymiar eschatologiczny Eucharystii, czyli ten mówiący o końcu czasu, w końcu czasu, powtórnym przyjściu Chrystusa. Ów wymiar eschatologiczny za każdym razem, kiedy Syn Boży uobecnia się nam w ubóstwie znaków sakramentalnych chleba i wina, zasiewane jest w świecie ziarno nowych dziejów, w których władcy są strącani z tronów, a pokorni zostają wywyższeni. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. W tym również jest pewien analogiczny opis końca świata, to znaczy tego, jak potężna jest moc samego Chrystusa, który strąci władców z tronów, a pokornych wywyższy. Ubóstwo znaków sakramentalnych. Zobaczcie, zwykły chleb, zwykłe wino, wcześniej jeszcze kropla wody dodana do tegoż wina. Bardzo proste znaki. Smak Eucharystii. Najprostszy, najpiękniejszy smak przecież chleba. Dlaczego? Ponieważ to są tylko znaki, albo aż znaki. To jest ten nurt, który na nas wstępuje liturgii, gdzie w liturgii pierwszą rolę odgrywa tak naprawdę Bóg, ale przemawia do nas znakami pod symbolami, ponieważ od grzechu pierworodnego, od grzechu Adama i Ewy, Oczy wiary, oczy naszego serca są popsute i nie możemy zobaczyć Boga twarzą w twarz. Dlatego błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą, a przyjmowanie Komunii Świętej może dotyczyć tylko tych, którzy mają czyste serce, w znaczeniu wolne od grzechu ciężkiego, śmiertelnego. Maria opiewa nowe niebiosa i nową ziemię. W Magnificat opisuje, zobaczcie, jak będzie wyglądało niebo, które w Eucharystii znajdują swoją antycypację i w pewnym sensie programowy zamysł. Jeśli Magnificat wyraża duchowość Maryi, nic bardziej niż ta duchowość nie pomoże nam przeżywać tajemnicy eucharystycznej. Eucharystia została nam dana, żeby całe nasze życie, podobnie jak życie Maryi, było jednym wielkim Magnificat. W pewnym sensie, zobaczcie, w duchowości Maryi wyraża się tak naprawdę cała duchowość eucharystyczna i Eucharystia jest antycypacją przyszłego życia, ponieważ życie w niebie to będzie całkowite, doskonałe zjednoczenie z Bogiem, będziemy Go oglądali takim, jakim jest. Natomiast teraz możemy Go przyjmować pod postacią chleba i wina, co nie oznacza, że w jakiś sposób zafałszowany, tylko realnego Chrystusa, ale pod postacią chleba i wina. Encyklika piękna, zresztą jak każde nauczanie Kościoła katolickiego, jak każde słowa papieża, wszystko to, co daje nam Chrystus przez Kościół. Napiszcie w komentarzach, jakie encykliki chcielibyście tutaj omówić, jakie wypowiedzi papieży, wypowiedzi magisterium Kościoła, co was interesuje, jeżeli chodzi o nauczanie Kościoła, bo to jest kanał poświęcony oficjalnemu nauczaniu Kościoła katolickiego, czyli powszechnego. Wszystkiego błogosławionego wam życzę, do zobaczenia najpóźniej w niebie, do którego kroczymy drogą Maryi, czyli drogą Eucharystii, zawierzenia Synowi, jej Synowi, prawdziwemu, żywemu, który przychodzi do nas z mocą Ducha Świętego, kierującego wciąż Kościołem. Szczęść Boże.